No i się udało. W dwóch filmach obiecałam Wam, że pokażę, jak kwitnie kozibród. Ósma rano, zobaczcie, kwitnie. Piękne żółte kwiaty, ale ozdobą są jego pomponiki. Co kwitnie? Idziemy na spacer. Zapraszam. A więc tak, zaczynamy spacerek od liliowca. Liliowiec pajączek. Piękne, duże kwiaty. Otworzył się jako drugi liliowiec w ogrodzie i zaczyna początek kwitnienia liliowców w mojej kolekcji, a troszeczkę ich będzie. Zakwitła również szałwia biała. Jeszcze ma bardzo dużo pączków. Po przekwitnięciu ścinamy i zakwitnie nam ponownie. Tutaj ostatnio na filmikach Wam pokazywałam, jak przycinam stare liście goździków. I zobaczcie, jak pięknie się odrodził. I zaczyna wypuszczać pączusie, ale również już kwitnie. Kwitnie na tych pędach, które pozostawały. Tutaj malutka miecznica żółta. Kilka dzwoneczków nam się rozwinęło, także przejdziemy się po ogrodzie i zobaczymy, co tam kwitnie. Kwiaty rozwinął także szczawik, który był sadzony w maju po przymrozkach. Tu między nim wysiał się maczek jednoroczny. On to się sieje wszędzie, gdzie popadnie. Nadmiar siewek usuwam, a tutaj go zostawiłam. Zasłania nam troszeczkę lilia, jak i ten mak szałwie koloru fioletowego. Ten maczek ma na dole bardzo brzydkie liście, ale to jest normalne, a jemu nie przeszkadza, jak je po prostu pousuwamy. Tak samo odsłaniam sobie wszystkie kwiaty, jak jedno na drugie wchodzi, czyli liliowce. Usuwam nadmiar liści. Ładniej wygląda i kolejna obok roślinka ma słoneczko. Więcej kwiatów dostała nam firletka omszona, kolor różowy, a tam rozkwitła nam się przy brukmansji piwonia. Brukmansja przywiązana do słupka, żeby mi się nie wywracała. Także mamy tutaj piwonię, naparstnicę białą, takie fajne kropy w środku i brukmansję, która ładnie kwitnie.
Pokazują się również już tawułki. Tu jest ta z tych mniejszych odmian. Naparstnica i tutaj większa. Ale jeszcze dużo ma, żeby pokazać kwiata, dużo czasu. Tu taka tawułka jest z bardzo grubym kwiatostanem, kolor różowy. Trawa przycięta. Kolorów coraz więcej. Jedne uciekają, drugie się nam pokazują. Ptaszki umilają w ogrodzie czas. Tu zakwitła nam miecznica szerokolistna. Ona kwitnie, wysiewa się i mateczna zamiera. W tamtym roku ładnie kwitły, ale tu mam poletko maluchów. Ta wyda nam nasionka, a te maluszki nam zakwitną dopiero na drugi rok. Tutaj bardzo dużo trawki mi się wydało, ale nie ma czasu, żeby tak skorobać, a plewić nie ma jak i od czasu do czasu przyjdę sobie, powyciągam ręką maluchy niepotrzebne, czyli chwasty, jak my to mówimy. Tutaj wiązówka bulwkowa ślicznie się prezentuje, deszczy nie ma, nie wykłada ją. Chmurki takie bialutkie. Tutaj czekamy na lilijkę. Lilia drzewiasta bardzo wysoko poszła w górę. Tutaj zawilce japońskie będą. Iryski już przekwitły. I kwitnie również złocień maruna. Drobne, malutkie ma kwiatuszki. I również się wysiewa jak szalony. Te białe kwiaty. Tutaj jeszcze liatria biała. Też już niedługo nam zakwitnie. Idziemy zobaczyć, bo rozwinęły nam się dzwonki kropkowane koloru białego i różowego. A po drodze piękne piwonie, które ich kwiaty mają potężne. Roślinka powinna sobie dawać radę, nie schyla tak piękne głowy i chowa między innymi roślinami, nie? Jeszcze jedna nam się piwonia otworzyła. Przejdziemy zobaczyć do następnej piwonii i do dzwoneczków. No i jest nasza piwonia, którą podwiązałam, przywiązałam, bo schowała kwiata również tutaj nam w bodziszku korzeniastym. Jeden już się rozwinął, kolejne są w fazie rozkwitu. Tam mamy bodziszek, ale to za chwilę idziemy do dzwonków.
Dzwonek kropkowany pięknie się wysiewa. Zobaczcie, u mnie wysiał się w kostce. Tu mam kostkę, a tam jest z tyłu za krawężnikami jest rabatka. Zasłania nam krawężniki, ale to mi nie przeszkadza. Tu mamy dzwonek kropkowany, taki ciemny, różowy, a kropkowany, ponieważ w środku ma kropeczki. Tutaj obok kolejna siewka, dzwonek kropkowany w kolorze białym, a kupiłam sobie biały i rośnie w innym miejscu. A tu mi się z różowego wysiał biały. U nas niby padało, ale wiecie co, jest sucho. Tutaj mam mateczny dzwonek kropkowany. Był sadzony jako pierwszy i z niego właśnie powstają nam te siewki. Ten też już tutaj na krawężniku rośnie, ale miejsce pierwsze miał tam na rabatce i rozchodzi się przez rozłogi. Szybko się pleni. Pokazała nam się naparstnica bylinowa. Jest to roślina stała. Kwiatki ma bardzo malutkie, białe. Jak przekwitnie, nie ginie, a odradza się na wiosnę od nowa. Tutaj kwitną nam goździki. Sasaneczki już przekwitły, wydały nasiona i fruwają po ogródku. Również tutaj na kostce mam. O, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, poletko nasion. I już są sieweczki z tamtego roku. Nie ma jak zabrać, ale ona sobie będzie radziła. Nasionka muszę pozbierać, bo później szkoda mi, jak tak się w kostce męczy. Tam widzę kolejna w kostce sasanka. Nasiona sasanek będą zbierałam do konkursu. Tutaj mamy dzwoneczek, kampanulę. Co tu się nam jeszcze otworzyło na tej rabatce? Mamy przetacznikowiec. Widzę, potrzebuje wody. Ta mi zasłania. No. Tutaj mamy przetacznikowiec, kolor fioletowy. Jest jeszcze biały, ale nie mam białego. Wysoki, ma jakieś metr dwadzieścia. Jego kwiatki, ale dopiero nam się otwiera i otwierają się tak od dołu do góry. Tutaj obok niego jest piękny bodziszek. Jego kwiatki są pełne. Widać lekki fiolecik. A jak roślinka zaczyna przekwitać, jego kwiatki przekształcają się No, widać w kolor biały. Także pełny bodziszek też jest piękny. Drobne białe kwiatki, fioletowe. I tam mamy kolejny bodziszek. Za paulownią widać tą białą chmurkę. Teraz przejdziemy do niego. No i szybko, w mgnieniu oka uciekłam stamtąd. Jestem tutaj, zobaczcie na ten bodziszek. Jego kwiat, każdy jest inny, niepowtarzalny. Wszędzie malowane paseczki są w innym, w inne ciapki. Ten jest bardziej biały, delikatny, ten bardziej niebieski. Również jest wysoki, tak metr dwadzieścia ma. Niestety ten się nie sieje. Jak wszystkie bodziszki mi się sieją, te niższe, pełne, i ten mi się nie sieje. Tam za nim, za bodziszkiem jest trzykrotka i czekamy tutaj jeszcze na języczki. Języczki lubią zacienione miejsce, jak jest słońce, one mdleją, ale gdy tylko jakaś roślina albo słoneczko schowa się gdzieś za budynek, od razu podnosi listki do góry. Tu również jest języczka. Już ma fajne pączki. Każda języczka ma żółte kwiaty, nie ma innych, przynajmniej nie widziałam. Jeszcze przydałaby mi się języczka variegata, a czerwone mi się bardzo mocno rozsiewają, pomarańczowe. Kolor liści czerwony od spodu, ale jest języczką pomarańczową. Tutaj wawrzynek już zaczyna zrzucać nam nasionka. Żółty kolor oznacza, że nasionka dojrzałe i są gotowe do wysiewu. Również zbiorę je do konkursu, który muszę zacząć. Wiciokrzew też pięknie już kwitnie. Tutaj mamy kokoryczkę, kokoryczkę białą, kokorycz białą, nie kokoryczkę. Kokoryczka to ta do konwalii podobna. Tutaj piękne liście ozdobne, to jest miodunka. Kwitnie delikatny fiolecik, taki róż, ale liście ma ładne. I czekamy jeszcze na żabią lilię, czyli inaczej trójsklepkę. Też wysoka, metr dwadzieścia, na pełnym słoneczku jest. Przynajmniej po godzinie jedenastej, bo tak to tutaj mamy garaże i one robią cień. Dobra, kończymy, ja idę troszeczkę podleję. Przydałoby się poplewić, ale nie ma kiedy. <laughs> Trzeba podlać warzywa, kwiaty, które mają płytki system korzeniowy. Tutaj się nam zagęściło.
Kolorów tutaj jest dużo jasnego, zielonego, niebieskiego z dodatkami dzwoneczków. Tutaj czekamy na hos-, tą hortensję. No to do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć Wam i czekajcie, już niebawem konkurs. Może dzisiaj nagram drugi filmik z konkursem. Miłego, cześć Wam.